Mam na imię Joanna i jestem facylitatorem programów rozwojowych z końmi. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o transformacji, o gotowości do zmian. Parę słów dla przedsiębiorczych ludzi z pasją. Na pewno słyszałeś, że jak masz pasję, to nigdy nie jesteś w pracy. Robiąc to, co się lubi, nigdy nie czujemy się mocno przepracowani. No chyba, że dojdziemy do momentu, gdzie czujemy, że nasz rozwój stanął. Nic się nie zmienia wokół i z czasem ta sama praca, pełna pasji, zaczyna przypominać pracę z obowiązku. Czas na zmiany, pomyślisz. Czasem marzysz o zmianie zawodu, ale coś powstrzymuje ciebie przed dokonaniem choćby małego kroku w kierunku tej zmiany. Może to coś z przeszłości, jakieś myśli, a może nabyte schematy. W każdym bądź razie nie udaje się wyruszyć z punktu A do punktu B. A poczucie bezpieczeństwa, jakie daje nam stan obecny, jest na tyle dobre, że nie odważysz się nic zmieniać. To przecież ogromny wysiłek, aby wspiąć się na szczyt, a potem mieć siłę z niego zejść. Tam doskonale, gdy pierwszy raz wchodziłam na nasze polskie góry, całkiem niemądrze zaplanowaną wycieczkę, na spontanie tak zwanym, na zasadzie cepry w klapkach na Kasprowy, pewnie słyszałeś. O tak, zrobiłam to, a pogoda z plus 30 stopni zmieniła się na zerową na szczycie, to zobaczyłam przed oczami coś na miarę wizji śmierci. W krótkim rękawku, w gołych nogach, z informacją o wstrzymanych kolejkach w dół. Moja pierwsza myśl – ucieczka. Zejdę tak jak weszłam, ale potem pomyślałam, lepiej zostanę w schronisku. Wiatr się nasilił, a w sklepiku była tylko czekolada, na szczęście moja ulubiona. 1000 myśli na minutę. Gdy wchodziłam już prawie na szczyt, ludzie schodzili w dół. Mówili, że jest halny. Zawracajcie. Ja szłam dalej z bratem i z bratową do góry, bo gdy spróbowałam zejść parę stopni skalnych w dół, nogi trzęsły mi się jak wata. Tak samo jest w biznesie. Boimy się schodzić w dół. To niekomfortowa sytuacja. Tak nawet próbować. Z reguły idziemy na sam szczyt, a potem stabilizacja i stagnacja. Czy to oznacza, że rozwój skończył się dla nas? Zaczynając myśleć, że jak tak ci dobrze idzie ten biznes, to już zawsze tak będzie, a gdy pojawia się kłopot, boisz się zostawić to, co masz, bo to, co masz, jest twoją bańką bezpieczeństwa, kapokiem, który utrzymuje ciebie na wodzie, abyś tylko nie zanurzył się pod wodą. Przychodzi kryzys, to czas na zmiany. Mój biznes w pandemicznym roku dotknął poważny, fatalny kryzys. Podjęłam pierwszy zaplanowany krok i kolejny, aby dokonać niełatwych zmian w życiu. Ludzie piszą z salonów do błota. Można by było rzec żargonem, że nawet i gorzej. Czy było warto? Zdecydowanie tak. Łatwo? Zdecydowanie nie. Czy teraz jestem znowu na szczycie góry? Jeszcze nie. Idę powoli, cieszę się widokami, lepiej ubrana i przygotowana niż wtedy na Kasprowy, z bagażem 20 lat doświadczenia w biznesie. To, co mnie zabiło wtedy, to mnie wzmocniło teraz, o nowe doświadczenia, o nowe przeżycia i wartości. Dziś, drogi przedsiębiorco, menadżerze, prezesie, chciałabym Ciebie zaprosić w rozwojową podróż z końmi, trenerami. Zaproś siebie i swój zespół na programy rozwojowe, gdzie doświadczysz magii transformacji, poznasz, w czym lepiej się czujesz, czy bycie liderem czy partnerem jest dla ciebie lepsze, czy i jak stawiasz granice, co komunikujesz innym, czy jesteś autentyczny, czy potrzebujesz teraz zmian. Co istotne, poznasz narzędzia do radzenia sobie w kryzysie i przyglądania się sobie i swojemu biznesowi z lotu ptaka. Doświadczysz informacji zwrotnej, nauczysz się wyznaczać cel i do niego dążyć. Zapraszam na dwudniowe warsztaty dla biznesu na rozwojową farmę. Porzuć swój piękny wizerunek i raz w końcu ubierz kalosze. Samo wejście w błoto to idealny czas na sprawdzenie swojej strefy komfortu. Zobacz siebie w innym otoczeniu niż zwykle, jak się czujesz, co jest najważniejsze, czy potrafisz być tu i teraz. Indywidualnie dobrany program, tematy takie jak przywództwo inspirowane stadem koni, komunikacja, granice, autentyczność. Już od 800 zł za dobę dla osoby. Napisz do mnie, jeżeli jesteś zainteresowany. info@manomaya.pl. Farma mieści się w Mieroszynie koło Jastrzębiej Góry. Możemy zorganizować dla Ciebie nocleg dla grupy całej w okolicznych kurortach wraz z wyżywieniem. Wycena indywidualna, zależna od oferty sezonowej. Zapraszam na manomaya.pl. Terapia, rozwój i relaks z końmi.